Mimo silnych starań scenarzystów, gry fabularne rządzą się pewnymi zasadami i tak spostrzegawczy gracz jest w stanie szybko zauważyć pewne schematy, które tu działają. No w końcu raczej na pewno zobaczymy na końcu ostatniego bossa, a najłatwiej nasze emocje wywołać za sprawą nagłej śmierci czy zdrady bohatera. I to drugi dzisiaj mnie szczególnie interesuje, bo o ile dużo scenarzystów jest w stanie jakoś tak skrupulatnie ukryć intencje swoich bardziej podejrzanych bohaterów, tak wielu z nich nie do końca. Dlatego dzisiaj, moi mili, zebrałem sześć zdrad sojuszników z gier, które widzieliśmy na kilometr. Zapraszam. A, lata dziewięćdziesiąte. Piękne czasy kiczu, braku szacunku do własnego stylu i kiedy ostrożnie planowaliśmy każdą minutę w sieci, żeby rodzice nie dostali zawału, patrząc na rachunek telefoniczny. Jednym z największych dorobków kultury lat dziewięćdziesiątych bez wątpienia były okulary przeciwsłoneczne, a raczej sposób noszenia ich nawet w domu czy w nocy, żeby podkreślić, jak bardzo cool byliśmy. Taki właśnie był dorabiający sobie jako sobowtór Vala Kilmera Albert Wesker, jedna z kluczowych postaci w uniwersum Resident Evil, którą spotykaliśmy już w pierwszej części serii. Popatrzcie tylko, jak wyobrażono sobie Weskera w intrze do gry.
Albert Wesker.
No a jeżeli dobór stylowy nie jest dla was podejrzany, to posłuchajcie, jak ten koleś mówi.
I'm afraid I don't know what you're talking about.
Nie, wcale nie jestem socjopatą, który idolizuje Johnny'ego Bravo i nie mam złych intencji. W trakcie gry dowiadujemy się, że Wesker jest tak naprawdę podwójnym agentem i cały czas pracował dla Umbrelli, złej korporacji, która odpowiedzialna jest za prawie wszystkie nieszczęścia w serii Resident Evil. W kolejnych odsłonach Capcom już się nie patyczkował, a Wesker z każdym kolejnym wystąpieniem był jeszcze bardziej diaboliczny i nikczemny, aż toczyliśmy z nim epicki i jakże idiotyczny pojedynek w Resident Evil pięć.
We both know they're not the real threat. The Reapers are still out there.
And it's up to us to stop them.
Po widowiskowym prologu w Mass Effect dwa wracający z zagrobu Shepard stanął na nogi dzięki proludzkiej paramilitarnej organizacji Cerberus, dostając przy okazji nowy statek i nową misję. I to zadanie zlecał nam nie kto inny jak Człowiek Iluzja. Ciekawe, skąd dostał takie imię. Pewnie jest dobrym iluzjonistą? Nasz nowy pracodawca może i zdawał się być przebiegły i dwulicowy, ale na dłuższą metę potrafiliśmy z nim sympatyzować i zapomnieć o różnicach poglądów. W końcu galaktyce groziło nowe zagrożenie, które szef Cerberusa jako jeden z niewielu dostrzegał. Podczas przygody z drugim Mass Effectem mogliśmy z łatwością zapomnieć, że współpracujemy z rasistami i w sumie też o tym, że Rada Cytadeli uznała Cerberusa za organizację terrorystyczną, której chlebem powszednim są porwania, sabotaże i zabójstwa. Już jako Shepard Paragon w finale dwójki dochodziło do zerwania więzów z Człowiekiem Iluzją, ale do oficjalnej schizmy między Shepardem a szefem organizacji dochodziło na Marsie w pierwszych godzinach trzeciej odsłony cyklu, gdzie Człowiek Iluzja groził, żeby nie wchodzić mu w drogę, kiedy próbował wdrożyć w życie swój własny plan radzenia sobie z inwazją żniwiarzy. Scena już oficjalnego rozstania Sheparda i Człowieka Iluzji nie jest jakoś szczególnie istotna, bo wszyscy się tego spodziewali i było to wręcz oczywiste.
Dlatego BioWare, lekcja na przyszłość. Jeżeli chcecie nas zaskoczyć, to nazwijcie kogoś, nie wiem, człowiek zaufanie?
So, this is what they call a heartwarming family reunion, eh?
You got that right.
W Devil May Cry trzy od samego początku wiedzieliśmy, że w ostatnim pojedynku zmierzymy się z Vergilem, złym bratem Dantego. Fani białowłosych diabłów byli tym bardziej zaskoczeni, kiedy w niejapońskim remake'u Devil May Cry z dwa tysiące trzynastego roku trafialiśmy na nową wersję Vergila, który był dla odmiany dobry. Ba, przez pierwsze kilkanaście minut mogliśmy go nawet polubić. Szybko jednak okazywało się, że pod elokwencją i eleganckim płaszczykiem kryje się kolejny diabeł, który szybko wybucha agresją i nie cofnie się przed niczym, by osiągnąć swój cel. To było przecież oczywiste, że Dante i Vergil muszą się spotkać w widowiskowym pojedynku na końcu przygody, a wszystkie przebłyski udawanej dobroci ze strony przyszłego rywala nawet najbardziej niedomyślni brali za kit. I tak, po ubiciu Mundusa, zdawałoby się ostatniego bossa, na ekranie pojawił się Vergil, dumnie ogłaszając, że teraz będzie mógł rządzić światem, a po krótkim wymuszonym dialogu, kiedy okazało się, że w sumie to jednak nie do końca kupujemy wizję zniewalania ludzkości i dominacji nad światem, Vergil wybuchał, a ostrza piekielnych braci wreszcie się spotykały. Nie żeby spodziewaliśmy się tego od pierwszych minut gry. Samo nowe D M C jest bardzo dobre, gdzie w parze z rajcującą rzeźnią idzie przyjemny dla ucha soundtrack i miły dla oka art style, jednak ostatni zwrot akcji polega na znanych nam postaciach i ich chemii, dlatego no, trudno tutaj gracz czymkolwiek zaskoczyć.
I send you, my best man, to complete a mission more important than any that has come before. And you return to me with nothing but apologies and excuses.
Kiedy Ubisoft wypuścił na rynek pierwszego Assassin's Creed'a w dwa tysiące siódmym roku, gracze byli zaintrygowani nowym I P Francuzów. Otwarty świat, trzy miasta do dyspozycji i umiejscowienie historii w czasie krucjat świetnie się sprawdzały. Owszem, gra miała swoje problemy, znajdźki były męczące, a gracz z łatwością mógł się zamienić z subtelnego zabójcy w jednoosobową armię, jednak całość produktu sprawiała, że byliśmy w stanie wybaczyć te błędy. Jako Altair musieliśmy odbudować swoją pozycję w Bractwie Skrytobójców, wyruszając na najróżniejsze misje zlecone przez niejakiego Al-Mualima, naszego mentora. Szybko jednak okazywało się, że coś tu nie gra. Zleceniodawca nie był z nami szczery, a kolejne mordowane cele ujawniały na łożu śmierci, że nie do końca są takimi złymi ludźmi, jakby się mogło wydawać. Już kilka godzin po rozpoczęciu naszej skrytobójczej przygody na Ziemi Świętej mogliśmy dojść do wniosku, że z naszym szefem jest coś nie tak. Szczególnie, że kiedy zadawaliśmy za dużo pytań, ten nas zbywał i mówił, że on już swoje wie i my nie musimy. Nie no, szef roku, kupmy mu większy prezent na Wigilii firmowej. Zbliżając się do finału, stawało się jasne, że tak naprawdę Al-Mualim wysługuje się nami, by pozbyć się garstki osób, która wie o jabłku Edenu, artefakcie, które zdrajca Bractwa Asasynów chce mieć wyłącznie dla siebie. Kiedy zaś Altair przestaje być marionetką mentora z obsesją na punkcie władzy, musimy uśmiercić go w ostatecznym pojedynku. A my ci zaufaliśmy!
It was more than unfortunate, Sergeant. It was unnecessary. Son, I want to offer you a second chance.
Średnio raz na odsłonę Call of Duty trafiamy na jakąś intrygę i postać wojskowego starszej daty, który podejmuje się haniebnego czynu zdrady narodu i swoich braci z placu broni. Kiedy przed premierą Call of Duty Advanced Warfare zapowiedziano, że jedną z kluczowych postaci będzie grał Kevin Spacey, fani zbierającego właśnie laury House of Cards byli wprost w niebo wzięci. I jak dobre nie byłoby wystąpienie Spacey'ego w Advanced Warfare, jego postać łudząco przypominała jego poprzednią rolę, przebiegłego Franka Underwooda ze wspomnianego serialu. W zachowaniu Jonathana Ironsa od początku coś śmierdziało, począwszy od przesadnej hojności, na iście megalomanicznych monologach kończąc. Nie wspominając już o tym, że Jonathan Irons grany przez Kevina Spacey'ego ma największą prywatną armię na świecie i otwarcie grozi całemu O N Z, bo czemu by nie? Dyplomacja, tak? Nie trzeba było długo czekać, aż główny bohater, jak i my sami, przekonywaliśmy się, jaki szef Irons jest naprawdę, bo w rzeczywistości liczył się na niego tylko wojenny biznes i realizacja jego własnego planu. Wielki zdrajca i potężny przeciwnik, który chce zagrozić amerykańskim wartościom. Gdzie już to widzieliśmy? Ano, w tuzinie innych podobnych strzelanek. Antyklimatyczność wyjścia prawdziwej natury Ironsa na powierzchnię to nie tylko kwestia tego, że Spacey gra dokładnie taką postać, po której spodziewamy się czegoś złego, ale i też przyzwyczajeń gracza. Kiedy przed wielkim zwrotem akcji pokonujemy wrogą organizację terrorystyczną, wiemy, że za mało czasu upłynęło, by kampania dobiegła końca, a przydługawy spacer po korytarzu zwiastuje tylko jedno – zaraz coś się wydarzy.
I am here to solve the world's problems. And I believe the world's problems begin with you.
I did not ask you to trust me, only that you listen to what I have to tell you. But thank you.
Druga część Knights of the Old Republic zapada mi szczególnie w pamięć, bo w przeciwieństwie do wielu innych gwiezdnowojennych gier, już od samego początku wita nas mrocznym i przytłaczającym klimatem. Od czasu naszych przygód w jedynce świat Starej Republiki drastycznie się zmienił. Sithowie panują w galaktyce, o pozostałych rycerzach Jedi słuch zaginął, a Bastila i reszta naszej ukochanej ferajny gdzieś się podziała. Kotora dwa zaczynaliśmy na pozornie opuszczonej stacji, gdzie spotykaliśmy Kreję, tajemniczą mistrzynię Jedi, która przyjmowała nas pod swoje skrzydła. Z Kreją zawsze jednak było coś nie tak. Wiedziała podejrzanie dużo o naszych przeciwnikach, Sionie Nihilusie, de facto jej byłych uczniach. W jednym przejściu gry widzieliśmy, jak spiskuje z innymi, a jeszcze w innej scenie sam Mandalor ostrzegał, żeby na nią uważać.
Forget the Jedi. Keep your eyes on her.
Nie wspominając już o niepokojącym szarym odcieniu, który zdobył jej przynależność do stron mocy. Aż tu nagle przed finałem bohaterka znikała, a my dowiadywaliśmy się, że jej alter ego, czyli Darth Traya, jest potężnym Sithem, który chce zniszczyć moc. Enigmatyczna, zakapturzona starsza kobieta z głosem, który powoduje gęsią skórkę. No, brzmi dobrze. Szczególnie jeszcze, że jej imię rymuje się z Leia, no bo Kreja, więc na pewno jakiś fan Star Warsów dał się na to nabrać.
Szkoda tylko, że nie jestem jednym z nich. Zdrada była bardzo przewidywalna, ale nie mówię, że Kreia tudzież Traja była źle napisaną postacią, wręcz przeciwnie, to jedna z najciekawszych osobistości w rozszerzonym uniwersum Gwiezdnych Wojen. Tajemnicza mentorka na swój pokrętny sposób troszczyła się o nas i chciała, byśmy w pełni rozwinęli swój potencjał, a jej ostateczny plan idealnie pasował do jej ambiwalentnej natury i dość nietypowych poglądów dotyczących podziałów na jasną i ciemną stronę mocy. Mimo że dało się przewidzieć to, że Kreia coś zmajstruje, nim zobaczymy napisy końcowe, jest bez wątpienia jedną z najciekawszych zalet produkcji, zaś sam Chris Avellone, który ją stworzył, całkowicie spełnił postawione sobie zadanie stworzenia Sitha, z którym będziemy mogli sympatyzować. Okej, moi mili, dzięki za uwagę. Oto była nasza lista sześciu sojuszników z gier, po których mogliśmy się spodziewać zdrady. Jeżeli ominęliśmy coś ciekawego waszym zdaniem, to dajcie znać nam w komentarzach. I mam nadzieję, że zwróciliście uwagę na nasze ostrzeżenie odnośnie spoilerów i nie zdradziłem wam za dużo. Okej, to było śmieszniejsze na papierze. Dzięki za uwagę, trzymajcie się.